Długo w tobie dojrzewał ten pomysł? Czy to było tak, że ty od lat już myślałeś o tym, żeby nagrać solowy album, czy to jest taki pomysł właśnie COVID cię pchnął mocno w ramiona tej płyty?
Nie, nie, nie. Ja od lat już o tym myślałem, miałem w szufladzie sporo utworów, ale tak naprawdę troszeczkę rodzina mnie do tego namówiła, bo powiedzieli: człowieku, no co ty tu będziesz chodził po domu, kręcił się, wiesz jak to jest, mnie ciągle nie ma w domu, no właśnie, w końcu żona stwierdziła, że w tym miejscu nikt nie stał, a tu jakiś pan cały czas stoi, przechodzi z tej strony na tą stronę, więc rodzina namówiła mnie, żebym wreszcie się za to wziął.
Muzykoterapia, muzykoterapia.
To mi zajęło dużo czasu, zresztą kupiłem sobie taki program GarageBand, on jest w Apple'u tam, to jest taki program studyjny, prosty bardzo, nauczyłem, zresztą synowie mi namówili, żebym się nauczył go obsługiwać, bo to też jest z jakimś korzyścią dla mnie i kiedyś czytałem wspomnienia Phila Collinsa, który opowiadał właśnie, że to cała jego pierwsza płyta to był efekt zainstalowania w domu studia, w sypialni, bo często przychodzi, a ja miałem dokładnie to samo, że często nad ranem przychodzą mi, takim wczesnym rankiem, przychodzą mi dobre pomysły, a potem to wszystko ulatuje, bo człowiek tego nie zapisuje, coś fajnego, jakiś nawet fajny refren, czy jakiś fajny tekst, ale fajnie, fajnie, a za chwilę już się tego nie pamięta. I Collins też opowiadał, że jak nagrywał tę pierwszą płytę, to zainstalował sobie takie proste studio i sobie po prostu te pomysły nagrywał. I w pewnym momencie stwierdził, że ma tych pomysłów ze 20, 10 z nich obrobił i wyszła najlepsza płyta w jego karierze. No ja nie mówię, że to będzie <laughs> najlepsza płyta w karierze, ale też na tej zasadzie działałem i też się cieszę, bo mnóstwo takich pomysłów mi przychodziło, które, czy rozwiązań, bo poprzewracałem te niektóre piosenki, które już gdzieś tam miałem w szufladzie od wielu lat, pozmieniałem teksty, czy pozmieniałem trochę tą formę muzyczną, czy brzmienia, czy jakieś tam w ogóle podejście do piosenki, ale sobie nagrywałem różne wersje i w pewnym momencie też zauważyłem, że mam 20, 24 kawałki, które są bardzo ciekawe, dla mnie przynajmniej, i przy jakimś tam obrobieniu mogą spokojnie pojawić się na płycie. Także ja bym powiedział, że ten okres pandemii zintensyfikował moje prace nad płytą, ale ten pomysł dojrzewał już od kilku lat. Zresztą chłopaków uprzedziłem uczciwie, że chcę coś tam zrobić sam po swojemu i też chyba są zadowoleni, że to odbiega trochę od Big Cyca, Czarno-Czarnych i się z tymi brzmieniami nie kojarzy, bo to jest po prostu całkiem inny DżejDżej.
Subskrybuj, by być na bieżąco i nie przegapić nowych rozmów.